Halo!
O, tu jesteś.
Mam cię nagraną, proszę bardzo, jak idziesz cały czas z telefonem.
No, ktoś w internecie nie ma racji.
Okej, idzie na snapa. I co, udowodniłaś rację komuś w internecie?
No,
Poczeka to do końca wakacji?
nie.
<laughs> Teraz!
Teraz musicie przekonać.
Ej, ale tak... A widziałaś jaka rzeźba?
Jakby myślałam, że ona jest trochę mniejsza, szczerze mówiąc.
No. No. Wy...
Bardzo ładnie wygląda.
Wygląda dobrze, wygląda zawodowo, także, także jest co oglądać, jest pod czym siedzieć i myśleć o życiu i spędzać wakacje. Po, pojechałam. Ja, poczekaj, ja mam ostatnio strasznie egzystencjalne rozkminy, powiem ci. Może dlatego, że mi brakuje wyjazdu na takie wakacje, gdzie siądę nad morzem i po prostu nic nie będę robiła, będę czytała książkę, internet, Wi-Fi zostanie w Polsce, ja pojadę daleko od Wi-Fi.
To jest troszkę trudne w dzisiejszych czasach, ponieważ jakby pewne sieci komórkowe już pozwalają na to, że zabierasz sobie ze sobą sieć i jakby nie musisz, nie jesteś zależna od Wi-Fi.
No tak, to prawda.
Chociaż powiem Ci, że moje doświadczenia z wakacji pokazują, że ludzie jeszcze o tym nie wiedzą i potrafią naprawdę zamiast wyjść na dwór, nad ocean, do którego jest piętnaście metrów, siedzieć w telefonach, bo Wi-Fi jest w lobby hotelu.
Czyli spędzają pół wakacji w lobby hotelu?
Tak. Tak, znam, znam takie, że w, w, szła, szliśmy rano na śniadanie, patrzę, są w telefonie. Okej, wychodzimy ze śniadania, dalej są w telefonie. No więc przyszliśmy przygotować się, wiesz, nasmarować tymi olejkami, żeby pójść na plażę, dalej w tych telefonach, nie? Wracaliśmy po południu i ich nie było, a potem po kolacji znowu wszyscy w telefonach i w tabletach. Jakby, no okej, ja, ja nie chcę tego oceniać, bo ja też jestem osobą, która lubi przeglądać e, internet.
Nie no wiadomo, poza...
Ja lubię zrobić coś, zdjęcie i tak dalej, ale no, to było takie, hej, hej, jesteś w Portugalii, tam jest ocean, Atlantyk.
<laughs> On w telefonie też pewnie był w Portugalii, czytał to, co może zwiedzić, ale w sumie jak już przeczytał, to zwiedził, więc po co iść zobaczyć?
Albo...
Put your phone down, let's get it. Forget your Instagram and your Twitter.
Ale to jest pewna tendencja, którą ja na przykład w, w tym, w Wiedniu zaobserwowałam. Czasami, kiedy ja byłam odcięta od internetu, bo nie mam tego roamingu, który działa poza, poza Polską, bo albo miałam, tylko jeszcze nie wiedziałam o tym, że go mam, nie, nieistotne. W pewnych momentach, kiedy siedziałam na przykład na placu gdzieś, a pojechałam sama i tylko na miejscu miałam osoby, z którymi czasami się spotykałam w momencie, kiedy kończyły pracę i siedząc gdzieś na jakimś placu, w parku, cokolwiek, gdzieś, gdzie zazwyczaj w takich sytuacjach wyciągasz telefon, jak chciałam sięgnąć po telefon i a, włączyć Facebooka, Instagram i tak dalej, łapałam się na tym, ej, nie mam internetu, więc teraz nie chcę płacić dziesięć razy więcej, żeby to zrobić, to jest już nawyk.
No.
I co teraz mogę zrobić zamiast tego?
Tak.
No to co mogę zrobić? No to popatrzeć mogę na ludzi, zobaczyć, o, ładny budynek tam jest za tym budynkiem, a to pójdę zobaczyć, co tam jest w tym budynku. Okej, natomiast widziałam bardzo wiele osób, które, wiesz, po prostu zwiedzały w ten sposób. I ja przechodziłam autentycznie przy katedrze, przy jakichś fajniejszych miejscach z osobami, które były tak w telefonie. Przewodnik mówił, te osoby były tak. Rodzina mówiła, te osoby były tak. Kawiarnia, siedzą, jedzą ciastko wiedeńskie, te osoby są tak. Ja sama sięgam po telefon, bo to jest bądź co bądź, no jakby u wielu osób przedłużenie ręki, u nas też.
No tak.
I wiadomo, że często jest odruch, o, zarejestruję to i zrobię zdjęcie, snapa, Instastory, cokolwiek. Ale czasami to już jest do przesady, że ty nie masz w ogóle kontaktu z tą osobą. Nie dlatego, że nie ma Wi-Fi, <laughs> tylko dlatego, tylko dlatego, że ta osoba po prostu nie widzi świata rzeczywistego, bo ma telefon.
Właśnie. No, znaczy wiesz co, bo jeszcze, nie wiem, na przykład rozumiem, że jeżeli jesteś w jakimś miejscu, jesteś do niego przyzwyczajony i w ogóle jakby, nie wiem, może nudzi, nudzą cię ludzie, którzy cię otaczają, może nudzi cię miasto, w którym jesteś. To się zdarza, jakby ja tego nie oceniam, to jest cudzy wybór, że woli bardziej siedzieć w telefonie, ale jeżeli wyjeżdżasz na wakacje i twoją główną rozrywką jest zaglądanie w telefon, ja nie ukrywam, że ja też siedząc na plaży czasami zaglądałam w telefon.
Mhm.
No bo chcesz co jakiś czas zobaczyć, przeglądasz, wyłączasz i na przykład, nie wiem, nie, nie patrzyłam w ocean przez sześć godzin non-stop, bo czytałam książkę, ale korzystałam z tego, że siedzę na piasku, że słychać szum fal. Wzięłam ze sobą słuchawki, których ani razu nie skorzystałam, bo mi było szkoda zasłaniać sobie naturalnego dźwięku, do którego nie mam na co dzień dostępu.
No, dokładnie.
I w takich sytuacjach jakby siedzenie non-stop nosem, te, nosem w telefonie jest dla mnie, no, dziwne. I jakby bardzo często też zdarzało się tak, że siadaliśmy wieczorem, ja wiesz, przejrzałam oczywiście, popatrzyłam, co się dzieje, ewentualnie zamieściłam jakieś zdjęcie, które mi się podobało, odkładałam telefon, siedzieliśmy, patrzyliśmy na zachód słońca, ludzie wokoło w telefonach.
Też tak zrobiłam na wakacjach i e, e, <laughs> miałam kilkanaście wiadomości od tej samej osoby jednej, która nie jest przyzwyczajona do tego, że ja nie odpowiadam od razu. I było, ej, wszystko z tobą okej?
No właśnie.
Żyjesz? Czemu nie odpowiedziałaś? Godzinę później. Hej, halo, wszystko okej? Dwie godziny później. Halo, jesteś tam? Boże, co się stało?
Ale wiesz co, to też jest ciekawe to, o czym mówisz, dlatego że to pokazuje ludzi, że jakby staliśmy się wyjątkowo niecierpliwi przez tą ciągłą dostępność do telefonu i do tego, że cały czas odpisujemy na maile, na wiadomości i tak dalej, że jakby ludzie są przyzwyczajeni do tego, że my nie mamy, że nic innego nie robimy, tylko siedzimy i czekamy na to, żeby odpowiedzieć na wiadomości.
No, a to w sumie nawet zakrawa ten temat, o którym gadałyśmy wtedy w aucie.
Tak.
O, o braku cierpliwości, że już zaraz, teraz nie ma tego, co ja chcę, no to dalej.
Tak.
Ale
Teraz jak o tym powiedziałaś, to, to tak pomyślałam sobie, kurde, że to się przecież ze sobą bardzo ściśle łączy, że ludzie są przyzwyczajeni, że jakby skoro cały czas oni chodzą z telefonem w ręku i oni są dostępni, to jakby ty też często chodzisz, to znaczy, że jakby ten czas jest taki sam, tak? Że nie zwracasz uwagi na to, co się dzieje.
Put your phone down, let's get it. Forget Your Instagram and your Twitter.
Ja teraz to bardzo mocno zauważam. I to nie dlatego, że ho, ho, jestem idealnym przykładem chodzącej osoby, która nie, nie używa telefonu, tylko czasem zrobi zdjęcie, snapa, coś tam. Tylko mm, mi to zostało bardzo wiele razy wytknięte przez najbliższą rodzinę, przez rodziców, przez, przez dziadków, gdzie widziałam y, czasami rozczarowanie na ich twarzy, że o nie, przyszedł S M S i natychmiast sięga po telefon, zamiast, nie wiem, dokończyć zdanie w momencie, kiedy rozmawiamy.
Mhm.
Albo przez znajomych siedzisz w knajpie, rozmawiacie, nie widzieliście się rok, przyjechał ktoś od, w odwiedziny, a, Instagram ważniejszy. Przez chwilę nie ma rozmowy i pyk, i swajpujesz y, Instagrama, lecisz po Instagram.
Machinalnie, nawet nie, nawet nie, nie to, nie dla...
Czasami nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, prawda?
Tak, tak, że chcesz tylko zamieścić zdjęcie, ale a dobra, to już przejrzę te zdjęcia i przeglądasz, nie wiem, cudzy obiad, koty oglądasz, a przed tobą ocean, albo przed tobą człowiek, którego nie widziałeś półtora roku.
I tak, tak, tak.
To jest troszkę przerażające, że jakby aż tak... Bo...
Mi było głupio, jak mi parokrotnie już takie coś było wytknięte, ja się naprawdę poczułam głupio i to jest, to jest moje postanowienie noworoczne, y, nad którym cały czas pracuję naprawdę mocno, żeby zminimalizować ilość używanego telefonu w momentach, w których powinnam siedzieć i czerpać chwilę. Głupio to brzmi, albo tak wy-, wyniośle, taki truizm, do wyniośle i tak dalej.
Trój... No to jest taki niby truizm, no nie? Ale jakby wygląda na to, że te truizmy trzeba powtarzać, bo one jakby po prostu przestały funkcjonować.
No.
Rzeczy, które dla nas, które dla nas wszystkich generalnie kiedyś były oczywiste, w dzisiejszych czasach przestają funkcjonować i jakby trzeba przypominać takie podstawy.
Tak, faktycznie, masz, kurde, masz rację.
Bo kiedyś było tak, że, że umawiało się na telefon, tak? Umawiało się na to, że teraz oglądamy telewizję i film, więc jakby szanujemy to i spróbujemy go nie komentować.
Tak. Tak.
To disclaimer nie dotyczyło mojego dziadka, który lubi opowiadać, <laughs> co ogląda i on teraz tam wejdzie i w ogóle.
<laughs>
I moja mama robi dokładnie to samo.
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, disclaimer kolejny. Nigdy nie idź ze mną do kina, ponieważ ja zawsze mówię: Boże, wiem, co się tutaj wydarzy. Nie, nie mogę, nie mogę, nie patrzę, nie patrzę, patrzę, nie patrzę, patrzę.
Było ustalone to, że teraz możemy robić to, teraz tamto. Na przykład mi przy obiedzie, czego ja nie lubiłam, ale yy, przy obiedzie nie wolno mi było czytać książek i tak dalej, że była zasada, że jemy to jemy, czytamy to czytamy, idziemy na ogród, idziemy na ogród i tak dalej. A teraz jest tak, że jakby ten telefon wymazuje wszystkie granice i wszystkie zasady. Znikąd się nie wzięły zasady, że kto pierwszy w restauracji chwyci telefon, ten płaci rachunek.
To jest zajebiste, ale powiem ci, że ja mam w domu też zasadę, że przy, obie- przy obiedzie nigdy telefon, przy, przy śniadaniu ewentualnie, bo przy śniadaniu my jesteś, u nas jest tak, że ktoś czyta gazetę, ktoś czyta książkę, można swajpować telefon, natomiast żadna inna okazja, telefonu nie można mieć przy stole. I to jest zasada u nas. I na przykład mój dziadek ze swoją siostrą cały czas się umawiają na telefon przez Skype'a, bo przez Skype'a, bo taka technologia obecnie istnieje, więc wiadomo, że ją używają, jeżeli jest taka możliwość. Ale się umawiają. Słuchaj, w środę o piętnastej skype'ujemy.
Put your phone down, let's get it. Forget your Instagram and your Twitter.
Odłączasz się od tego świata wirtualnego Trochę gorzej z tym jest, jak się pracuje w internecie albo się ma coś, co w internecie funkcjonuje i w zasadzie powinno się być na wyciągnięcie ręki i tak dalej, ale naprawdę nie ma końca świata, jak się od tego odejdzie.
Tak. Ale wiesz co, ale tak szczerze mówiąc, tak realnie rzecz ujmując, nawet jak pracujesz w internecie, nie mówiąc o tym, że nie wiem, tak, że jakby to nie jest tak, że nie, nie, nie odejmuję pracy ludziom, którzy naprawdę, nie wiem, moderują komentarze, fanpage, muszą reagować natychmiast, bo to jest ważne, tylko ja mówię o takich sytuacjach na przykład jak w naszym przypadku.
To jest często wymówka.
No my owszem, pracujemy w internecie, mamy jakieś tam swoje działalności bardziej biznesowe i bardziej takie z, z pasji, ale umówmy się, większość tych sytuacji może te dwie godziny poczekać, tylko to jest takie powiedzenie, o wiesz mamo, teraz to jest ważne. Jakby nie jest, sorry, nie jest.
Mhm, mhm. Mhm.
Biorąc pod uwagę, tak całościowo patrząc, to naprawdę sytuacje, w których to jest super ważne, że musisz odpisać teraz, bo coś jest ważnego, to i tak załatwiasz telefonem. A nie face'em, a nie es em esem. No taka jest prawda, że jeżeli jest coś super...
No czasami są bardzo ważne sytuacje typu klient nie może czekać na odpowiedź na, na maila, bo trzeba odpowiedzieć na wczoraj, więc wiadomo, że no to są takie emergency, które się w tym momencie wykonuje, ale no, komentarz czy coś, to, to nie jest coś, na co musisz, o nie, komentarz!
No tak, ale jakby to... Teraz muszę odpisać natychmiast, dlatego na przykład też zauważ, że my, na, my nawet na komentarze u nas odpowiadamy z, czasami z dużym opóźnieniem. Jak, jak, jak jest taki moment, że na przykład, nie wiem, obie siedzimy dużo przy kompie, to odpowiadamy od razu, ale jak się dużo dzieje dookoła, to czasami tydzień niektórzy muszą poczekać, żebyśmy odpowiedziały, bo po prostu robimy inne rzeczy.
Tak.
Nie, nie z braku szacunku, bo ja mam takie wrażenie, że też z drugiej strony jest tak, że jak nie odpisujesz od razu, to znaczy, że kogoś nie szanujesz.
Faktycznie, no, może tak być.
Ale to jakby z drugiej strony, czy ty szanujesz mój czas, że wymagasz, że ja natychmiast rzucę wszystko i zrobię to teraz, bo może właśnie akurat, nie wiem, ja prowadzę ważną rozmowę ze swoim bliskim, prowadzę samochód, chcę spędzić z kimś czas.
Albo prowadzisz samochód nawet. To już jest w ogóle inna kwestia. Tylko widzisz, no tego się uczysz z czasem, bo ja też musia-, mi, mi też musiało być to wytknięte naprawdę wielokrotnie i to czasami naprawdę boleśnie, w tym, że coś jest nie tak, jeżeli mój świat zaczyna być ograniczony do telefonu albo do komputera i ja nie wiem, co się dzieje naokoło, nie wiem, co się dzieje ze znajomymi, którzy siedzą obok mnie, bo z nimi nie rozmawiam, bo jestem z, te- z nosem w telefonie.
Trochę tak.
I no ja poczułam taki naprawdę duży, żenujący wstyd, że mój świat faktycznie zawęził się do tego, do tego głupiego kawałka metalu.
Metalu.
I tu bardziej chodzi o to, żeby, żeby tak wypośrodkować, bo wiadomo, że to nie jest tak, że o, teraz jestem totalnie offline, w ogóle awangarda i, i, i schodzę do podziemia. Ale no nie, to, to wiesz, no fajnie jest mieć znajomych, którzy są z tobą tu i teraz.
To jest prawda. Dlatego sobie cenię na przykład moje grono przyjaciół, które jak siada ze sobą gdzieś tam i spotyka się razem, to To ja potem na przykład wchodzę na Face'a, kiedy akurat nie mogę z nimi być, to ja widzę aktywny sześć godzin temu, aktywny dziesięć godzin temu. I oni mają w dupie.
No.
I oni są zajęci tym, że jest im fajnie, bawią się razem, nie wiem, grają sobie jam session, wyjeżdżają na festiwal i mają w dupie robienie, e, robienie relacji na Face'a, na Instagrama. Robią sobie owszem zdjęcia, które potem na przykład ja dostaję w wiadomościach, jak są na miejscu, ale jakby to nie jest clue. Ja naprawdę podziwiam tą grupę za to, że oni potrafią w którymś momencie powiedzieć, dobra, mój telefon w tej chwili służy mi wyłącznie do tego, żeby, nie wiem, zrobić zdjęcie dla, na pamiątkę, a nie do tego, żeby komunikować się z ludźmi, którymi nie przeżywam czegoś w tym momencie. Ja bym chciała tak umieć, bo ja wiem, że gdzieś tam troszkę przesadziłam, że ja czasami jestem za często w necie, że wolałabym być rzadziej.
Mhm.
Czasami, że wolałabym umieć sobie pewnych rzeczy odmówić. Ja, się już te, ja też mam tak, że powoli się już zaczynam tego uczyć i jakby patrząc na to, jak to wygląda z boku, to stwierdzam, że to nie jest fajne i to wymaga oczywiście czasu, tylko i wiesz co jeszcze, tak a propos tego, wiesz co mnie tak najbardziej zmotywowało do tego?
Mhm.
Jak kilka dni temu na Twitterze przeczytałam u Marcina Prokopa podany artykuł o tym, jak bardzo zmienia się na, e, poziom naszej koncentracji, umiejętności uczenia się z uwagi na to, ile treści przyjmujemy.
Tak.
I zobaczyłam, jaką sobie zrobił listę, że te, tego nie będę robił, e, telefon godzina, naj, najwcześniej godzina po wstaniu, najpóźniej godzina przed położeniem się spać i tak dalej, i tak dalej. Stwierdziłam, że jakby kiedyś się z tego troszkę śmiałam, że a dobra, to jest takie usilne udawanie, że jestem alternatywny, ale z drugiej strony ja też myślę o tym, ile bezsensownych treści przyjmuję do siebie, to stwierdzam, że jest w tym dużo racji i ja już tak nie chcę, że ja bardzo sobie selektywnie teraz pod, podchodzę, bo to jest chyba kwestia klucza, tak, że y, tobie ktoś zwrócił na to uwagę, natomiast mnie najbardziej uderzyło to, że jakby moja koncentracja i ilość y, rzeczy, których jestem w stanie się nauczyć, jest ograniczona i to było dla mnie takim, o, okej, to, to jeszcze bardziej czas na zmiany.
Znaczy, wiesz co, bo ja na, ja na przykład nie mam aż takiego problemu z koncentracją, znaczy nie mówię, że ty masz problem z koncentracją, żeby to tak nie zabrzmiało, tylko ja nie zauważam u siebie problemu z koncentracją, bo ja na przykład ym, nie mam problemu z tym, że zapomniałam na przykład telefonu z domu, albo y, jestem na zajęciach tanecznych i nie, nie biorę telefonu do ręki, żeby sprawdzić Instagram, Facebooka, odpisać na es em es-a, oddzwonić, coś tam, coś tam, tylko żeby włączyć muzykę przez na przykład pięć godzin, bo jestem na sali tanecznej i mam zajęcia i, i, i wtedy nie potrzebuję świata, świata wirtualnego. Także ym, po, potrafiłam to oddzielić, ale to też mi zajęło trochę czasu.
No tak, bo to, bo to...
Więc to jest kwestia, której trzeba się nauczyć. I tak myślę, że nam, yy, żeby to nie zabrzmiało, że o, bo nam jest łatwiej, ale trochę mimo wszystko chyba nam jest łatwiej, bo pamiętamy te czasy, kiedy ta koncentracja wygląda inaczej i, za, i czas wolny mógł wyglądać inaczej bez telefonu.
Tak, to też jest racja.
Więc teraz to jest tylko i wyłącznie przywołanie starych mechanizmów i nauczenie się ich na nowo w jakiś tam sposób.
E, albo wdrożenie ich w taki wypośrodkowany sposób, a nie od małego uczenie się, że alternatywą brak czasu, coś się dzieje złego, yy, nudzi się, yy, trzeba zapych- zapchać dziurę zrobić, telefon, komputer, laptop, tablet.
Tak, to prawda. Tak. I wiesz, jeżeli my dajemy przykład, to mam, to nie wiem, to da, damy przykład osobom, które są młodsze od nas albo które są w naszym wieku.
I...
Put your phone down, let's get it. Forget your Instagram and your Twitter.
Ej, mam pomysł.
No.
Jak kiedyś zrobimy spotkanie z naszymi yy, fanami,
Zobacz, zrobimy challenge, kto najdłużej nie wyciągnie telefonu.
tak, tak! I zrobimy tylko i wyłącznie jeden moment, w którym będzie można robić zdjęcia sobie, nam, ze sobą, ze z nami, butów, skarpetek.
Tak. To jest zarąbisty pomysł, bo to, bo to wtedy idzie przykład od góry, jest szansa na to, że coś może, ma, ma szansę się zmienić.
Będziemy przykładne.
Tak jest.
Albo przynajmniej będzie strasznie się starać, żeby samym nie wyciągnąć tak hej!
Tak. To my.
<laughs> Dobra.
Ale zanim to nastąpi, to trzeba po...
To zróbmy sobie selfie z tym czymś. <laughs>
Nie, jeszcze, po, jeszcze zanim to nastąpi, to jakby w ramach jakości treści polecamy subskrybowanie <laughs> kanału.
Tak.
Dbanie o to, żeby nie, nie, nie wyczytać wszystkiego, tylko czasem sobie nas posłuchać albo pooglądać, jeżeli jesteśmy w takich miejscach. No.
Czasem można sięgnąć do tego internetu.
Nie no, wszystko jest dla ludzi, tylko standardowa
Do... Równowaga.
równowaga. Tu internet, tu życie i tu ładne tło.
<laughs> Tu jest balans.